Dzień dobry. Dzisiaj godzina szesnasta, więc spotykamy się w programie Sekrety Życia. Dzisiaj omówię reinkarnację jako proces ewolucji energii. Reinkarnacja, czyli wędrówka dusz, jest koncepcją obecną w wielu kulturach i systemach filozoficznych. Uznaje ona, że istoty ludzkie przechodzą przez cykle narodzin, życia, śmierci i odrodzenia. Ten proces nie jest przypadkowy. Jego celem jest ewolucja energii i rozwój duchowy. W tym odcinku zagłębimy się, jak reinkarnacja może być postrzegana jako proces transformacji i wzrostu energetycznego, ilustrując to przykładami oraz praktycznym zastosowaniem tej wiedzy. Więc odpowiedzmy sobie, czym jest reinkarnacja w kontekście ewolucji energii. Reinkarnacja to nie tylko ponowne narodziny fizyczne, ale przede wszystkim podróż duszy, która doskonali swoje wibracje i oczyszcza energię. Każde wcielenie niesie określone lekcje i wyzwania, mające na celu rozwój świadomości oraz harmonizację energetyczną. Proces ten można porównać do szkoły, w której kolejne wcielenia są jak klasy. Każda z nich wymaga nauki określonych umiejętności i zdobycia nowych doświadczeń. Jakie są kluczowe zasady reinkarnacji jako ewolucji energii? Pierwsze to energia jako fundament istnienia. Wszystko w kosmosie składa się z energii, a dusza jest jej subtelną formą. Reinkarnacja umożliwia duszy transformację tej energii na wyższe poziomy wibracyjne. Drugie to lekcje życia. Każde wcielenie to okazja do rozwiązania karmy, energetycznych długów i zasług. Przykładowo, jeżeli w jednym życiu ktoś doświadczał egoizmu, w następnym może uczyć się empatii i współczucia. Trzecie to postęp w cyklu reinkarnacyjnym. Z każdą inkarnacją dusza dąży do osiągnięcia stanu równowagi i oświecenia, w którym energia przestaje być związana z materialnymi ograniczeniami.
Przedstawię teraz przykłady ewolucji energii przez reinkarnację. Pierwsze to transformacja poprzez doświadczenia. Wyobraźmy sobie osobę, która w jednym życiu była wojownikiem, musiała nauczyć się odwagi i siły. W kolejnym życiu wciela się w uzdrowiciela, wykorzystując siłę, ale tym razem w służbie innym, ucząc się łagodności. Drugie to naprawianie karmy. Ktoś, kto w jednym wcieleniu zaniedbywał relacje z rodziną, może w następnym życiu przyjść na świat w trudnym środowisku rodzinnym, aby nauczyć się pielęgnować więzi i rozumieć ich znaczenie. Jakie jest zastosowanie wiedzy o reinkarnacji w życiu codziennym? Przede wszystkim samorozwój i introspekcja. Zastanów się, jakie wzorce powtarzają się w twoim życiu. Mogą być one wskazówką dotyczącą lekcji, które twoja dusza ma przyswoić. Na przykład, jeśli ciągle napotykasz podobne trudności w relacjach, może to oznaczać, że musisz pracować nad komunikacją lub wybaczeniem. Drugie to medytacja i praca z energią. Techniki takie jak medytacja czy praca z czakrami mogą pomóc w oczyszczaniu energii oraz harmonizowaniu wibracji. To z kolei wspiera proces ewolucji duchowej. Kolejne to akceptacja i cierpliwość. Zrozumienie, że każdy człowiek jest na swoim unikalnym etapie rozwoju, może pomóc w większej tolerancji wobec siebie i innych. Kolejne to regresja hipnotyczna. Sesje regresji mogą pomóc w odkryciu poprzednich wcieleń i zrozumieniu aktualnych wyzwań życiowych w kontekście karmy. Podsumowując, reinkarnacja jako proces ewolucji energii jest podróżą ku doskonałości i harmonii. Każde wcielenie to krok na drodze do pełnego przebudzenia duchowego, które jest celem ostatecznym. Świadome wykorzystanie tej wiedzy może pomóc nam lepiej zrozumieć nasze życie, nasze relacje i wyzwania, z którymi się mierzymy. Pamiętajmy, że każda chwila jest okazją do wzrostu, zarówno w tym, jak i w przyszłych wcieleniach.
Bardzo dziękuję Państwu. Jak się podobało, to proszę polubić i subskrybować naszą telewizję Iskra Życia T V. I czekam na kolejne propozycje tematyczne odcinków Sekretów Życia. Piszcie w komentarzach, piszcie na fanpage'u, na Facebooku, albo przez Messenger, albo poprzez e-maila na naszą pocztę Iskry Życia T V. Życzę uroczego popołudnia i słyszymy się za dwa dni na kolejnym odcinku. Mówiła Ewelina Benberger. Miłego popołudnia.